Jezioro Rakowe, jeszcze raz witam Was serdecznie na kanale siedemdziesiąt siedem Warsztat. Dzisiaj kurs instruktorski Kamil będzie robił. Ja jestem tutaj akurat jako support gościnnie, żeby Wam ponagrywać. A teraz to przejdziemy na, przejdziemy na jeziorko, czekamy na resztę ekipy, czekamy na głównego instruktora, na, na Błażeja, tak? Błażej Pruski, tak? I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Postaram się przekazać Wam informacje, które są na kursie szkoleniowym instruktorskim, bo jak wiecie, ostatni filmik był ze szkolenia na nurkowanie podstawowe podlodowe. Byliśmy w Piechcinie, dzisiaj jesteśmy na innym zbiorniku, zatem będę Wam wszystko relacjonował. My teraz tutaj się sklarujemy, przygotujemy troszkę i widzimy się za jakiś czas. A więc tak, reszta ekipy już jest. <clears throat> Dźwięk też jest. Błażej jako główny prowadzący szkolenie z Kamilem, drugim instruktorem, omawiają. Tutaj chłopacy przygotowują sprzęt. Za chwilę będziemy przygotowywali stanowiska na tafli lodu, ale musimy najpierw odpowiednio się ubrać, czyli w suche, w suche skafandry, kamizelki ratunkowe. Osoby zabezpieczone na zewnątrz muszą mieć linę i wtedy dopiero będziemy mogli wejść na lód, przygotować stanowisko. Po przygotowaniu stanowiska, jak zwykle, zajście na odprawę, domówienie wszystkich szczegółów, kto co ma robić, kto za co odpowiada, w jakich parach ludzie będą schodzili pod wodę, jak ten kurs cały będzie wyglądał. Zatem przygotowywane jest wszystko i widzimy się już potem. A więc tak, zaczynamy naszą podróż na miejsce do wejścia, czyli nasz przerębel. Miejsce nurkowe oznaczone po odprawie. Każdy z kursantów i z obsługi naziemnej wie, co ma robić. Będą dwa wejścia, czyli dwie ekipy, które schodzą pod wodę i będą działać. Także troszkę tylko będzie informacji takich tutaj na zewnątrz, bo później przechodzę do supportu powierzchniowego, by mieć kontakt z osobami pod wodą przez linę asekuracyjną, którą będą nurkowie podpięci ze sobą, połączeni i koniec będzie na supporcie powierzchniowym. Dlatego nie będę mógł nagrywać, bo będę musiał skoncentrować się na sygnałach od nurków by odpowiadać im, ewentualnie reagować w momencie sytuacji zagrożenia, gdzie są niekontrolowane kilka szarpnięć oznaczających, że coś jest nie tak i automatycznie przechodzimy do procedury ratunkowej, która ma na celu jak najszybciej, najszybsze wydobycie nurków z podpowierzchni lodu na zewnątrz
Zbyszek, do drabiny się przygotuj.
i przystąpienie ewentualnie do dalszych czynności związanych z ratownictwem już na powierzchni i całą tą procedurą. Także tutaj część już jest wszystko przygotowane. Tak to wygląda. Koledzy się ubierają, a my pokażemy Wam zaraz tutaj, jak wygląda przerębel przygotowany, zabezpieczenie. Drabinkę będziemy wykorzystywać do wyciągania ratowniczego zamiast deski. Do tego zabezpieczenie dwóch, dwóch desek, żeby było o co się zaprzeć i żeby chłopacy mogli w razie czego złapać się czegoś i wyciągnąć się. Dobra. No i dalsza część tutaj przygotowań trwa. Zaraz, zaraz pierwsza grupa będzie wchodziła pod wodę, a my sobie będziemy to wszystko obserwować. Wy będziecie to widzieć, jak kolejny raz są przygotowania do tego, by zrobić ćwiczenia przy nurkowaniu podlodowym w pełnym zabezpieczeniu. No i zakończyła się pierwsza tura. Było wyszukanie markera za pomocą kołowrotka. Potem było powtórne wejście pod wodę i wyjście na wzbudzonym automacie. Symulacja tego, jakby automat pod wodą miał się zamrozić i wtedy jest awaryjne wyciąganie z automatem, który podaje cały czas powietrze, tworząc drobinki lodu ostre takie i zamrażając usta, twarz i układ oddechowy. I teraz jeszcze będzie wyjście. W międzyczasie był sygnał też na tej niebieskiej linie, było wyciąganie awaryjne, czyli nurkowie dali znak, że coś jest nie tak i podjęliśmy, podjęliśmy yy, wydobycie nurków spod wody, wyciągając linę. Także to będzie też nagrane. No i teraz przygotowuje się kolejna para, a teraz jeszcze będzie wyjście ratownicze, wyciągnięcie z, na drabinie z wody.
Na dół, do poziomu i odjeżdżamy, odjeżdżamy, dalej, dalej, dalej. Dobra.
No i jesteśmy po ostatnim wejściu, wszystko jest, teraz się klarujemy i udajemy się na miejsce odpraw, gdzie stoją auta.
Nawet przerębel znalazłeś. Znalazłeś? Nie.
Zaraz będzie ognisko, ciepłe napoje, ciepłe posiłki. Chłopacy się wysuszą, przebiorą, graty będą poklarowane. A ja dziękuję Wam za kolejny raz, że byliście z nami i że mieliście możliwość znowu spędzić trochę czasu na lodzie. Czasem trzymajcie się, cześć.